Dzień dobry. Dzisiaj odcinek specjalny. Dzisiaj specjalny odcinek urodzinowy, bowiem urodziny dzisiaj ma nie byle kto, a mianowicie twarz, maskotka W P Pilota. Tak, W P Pilota, czyli taki pączek, taka oponka. I dzisiaj, żeby uczcić te urodziny, w kooperacji z W P Pilotem przygotowuję ten odcinek. Zrobimy oponki. Banalnie proste i obłędnie pyszne oponki, które pokochacie. Zapraszam. Przepyszne oponki serowe na urodziny W P Pilota. Zaczynamy od przesypania do miski dwóch i jednej trzeciej szklanki mąki pszennej. Dodajemy dwa żółtka od szczęśliwych kur, cztery łyżki cukru, dwieście pięćdziesiąt gramów sera z wiaderka, cztery łyżki gęstej osiemnastoprocentowej śmietany, jedną i jedną drugą łyżeczki sody. Ubieramy rękawiczki i zagniatamy ciasto. Jak połączą się składniki, przekładamy na stolnicę, dzielimy, rozwałkowujemy na ciasto o grubości dwóch centymetrów i wykrawamy kształt oponki. Możecie to zrobić na przykład szklanką i kieliszkiem. Żeby usmażyć oponki, rozgrzewamy na patelni ulubiony tłuszcz. Ja wybrałem olej rzepakowy. Oponki smażymy na średniej mocy palnika aż do zarumienienia. Obracamy i smażymy z drugiej strony do zarumienienia. Po usmażeniu odsączamy i lukrujemy. Przepis na najlepszy lukier znajdziecie na moim kanale. Po polukrowaniu podajemy. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i komentowania. Do zobaczenia.